Witamy z Rzeszowa.
Witam.
osiem do czterech, wygrana N B I T-u. Panie trenerze, jest pan zadowolony z gry dzisiaj? Z wyniku może najpierw.
No, z wyniku jestem zadowolony, aczkolwiek mogło parę bramek więcej paść. Można powiedzieć, że pierwsza połowa była o wiele lepsza niż, niż druga. No, z drugiej jesteśmy trochę mniej zadowoleni. Ze względu trochę wprowadziliśmy sami sobie chaos, znowu zaczęliśmy rozmawiać z sędziami i nie, nie wykonywaliśmy tego, co mieliśmy, co mieliśmy w planach.
No właśnie, co z tą drugą połową? E, czy to tylko pokłosie tego, że dyskusje z sędziami, czy gdzieś jeszcze tego szukać można?
Nie wiem, u chłopaków może jeszcze jest takie rozluźnienie, tak żeśmy rozmawiali przed meczem, że, że, że chcielibyśmy wprowadzić to, czy, czy gramy ze słabym przeciwnikiem, czy z mocnym.
W
Motywacja i charakter meczu powinien być taki sam, ale widzę, że jeszcze to, jeszcze się to nie przekłada. Mam nadzieję, że będziemy na tym pracować i będzie to postępowało na plus.
Pierwsze spo-, pierwsza połowa sześć do trzech, druga, jakby tak liczyć, dwa do jednego, czyli e, skuteczność o wiele, wiele.
sześć do trzech. Też mieliśmy dużo sytuacji, nawet sama końcówka jeszcze z Syreną mogliśmy włożyć bramkę, no ale tak jak mówię, wkradło się to niedokładność, rozmowa z sędziami, dyskusje zamiast grania. Myślę, że to też jest dużym takim mankamentem jeszcze naszej drużyny, ale myślę, że będziemy to zmieniać.
No właśnie, jak będzie grał N B I T w przyszłych spotkaniach według waszych planów?
No zobaczymy, mam nadzieję, że o wiele lepiej niż w tym meczu. Tak jak do przodu jeszcze jakoś to wyglądało, na razie w obronie trochę, trochę słabiej to wygląda i mam nadzieję, że to się poprawi z meczu na mecz.
Proszę powiedzieć jeszcze kibicom, na co e, kładziecie największy nacisk e, dla zawodników w czasie meczu, na treningach.
No, teoretycznie jest tego tak mało trenowania, że po trochu musimy robić wszystkiego. Mamy trochę doświadczonych zawodników, także myślę, że zgrywanie się to jest najważniejszą, najważniejszą sprawą w tym, tym zespole i przy tak małych jednostkach treningowych to, to, to jest najbardziej potrzebne. A resztę trochę dokładamy wszystkiego po trochu, co jest potrzebne, żeby ten futsal jakoś wyglądał.
Czy, czy N B I T będzie straszył w następnych meczach swoich przeciwników?
Mam nadzieję, że charakterem i wolą zwycięstwa to będzie najważniejsze, a reszta po prostu jest w nogach i głowach chłopaków, a myślę, że, że mają umiejętności, żeby, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
Dziękujemy bardzo, życzymy udanego tygodnia i wyjazdu za tydzień do Lublina.
Dziękuję. Dziękuję nawzajem.
Witamy z Rzeszowa ponownie. Naszym gościem jest człowiek od wszystkiego w Rzeszowie, grający prezes.
Dokładnie. Ikona futsalu na Podkarpaciu.
E, Panie Łukaszu, e, na gorąco opinia po spotkaniu.
Myślę, że w naszym wykonaniu dobry mecz. Pierwsza kolejka, ciężki przeciwnik. Znamy siłę przeciwnika, także taktycznie byliśmy ustawieni. Myślę, że dobrze. Indywidualne błędy w pierwszej połowie nam troszeczkę popsuły nasz plan, natomiast druga połowa fajnie, taktycznie, o to mi chodziło.
Pierwsza połowa sześć do trzech, w drugiej połowie e, postawiliście o wiele trudniejsze warunki N B I T-owi, co też e, widać na tablicy. pięć do pięciu w faulach, były przedłużone rzuty karne z jednej i z drugiej strony.
No tak, NBit no, nie strzelił bramki z gry, także to też mnie bardzo cieszy, że taka drużyna nie strzela nam bramki z gry tylko z przedłużonych i to w samej końcówce. Myślę, że zarówno Gliwice, jak i Rzeszów chciały ten mecz wygrać, dlatego tyle fauli. A to jest, po to się tutaj gra każdy, żeby kibic też widział, że to te drużyny chcą wygrać. Także my nawet jak wynik niekorzystny walczyliśmy, staraliśmy się pozostawić jakieś takie dobre wrażenie. Mamy młody zespół, także też trzeba to wziąć pod uwagę, że po osiemnastolatkowie u nas grają, i, no, ale mam nadzieję, że kolejne mecze teraz już są też w naszym zasięgu jakby przeciwnicy.
Proszę powiedzieć kibicom, jakie sobie wyznaczacie cele na sezon?
Nie, jesteśmy realistami, utrzymanie nas interesuje. Nie mamy jakiegoś większego wsparcia, jeśli chodzi o, o miejskie władze, także nie możemy o nic więcej chyba walczyć, chociaż jak patrzę na tą drugą połowę, nie chcę się ją jakoś za bardzo podniecać, natomiast myślę, że są przeciwnicy, którymi taką grą taktyczną, przynajmniej dobrą, głęboko z tyłu w defensywie, jesteśmy w stanie urwać punkty. I po prostu ja, przejmując drużynę, powiedziałem, że interesuje mnie gra defensywna, a nie my zawsze traciliśmy dużo bramek właśnie przez to, że drużyna się zapędzała do przodu, nie przez to, że graliśmy źle w futsal, tylko po prostu, że graliśmy fatalnie taktycznie. Natomiast y, sytuację stwarzaliśmy z każdym przeciwnikiem.
Proszę jeszcze powiedzieć na koniec o tym młodym Irku Depcie, który dzisiaj ustrzelił hat-tricka.
Ja mam nadzieję, że Gerard Juszczak będzie go tam y, jakoś patrzył na jego wyniki, bo mam nadzieję, że to nie jest jednorazowy wyskok, bo chłopaka znam od y, czterech lat, y, u nas debiutował, miał czternaście lat w drugiej lidze. Zawsze się wyróżniał, bardzo typowy zawodnik, który wie, o co chodzi w futsalu, balans, granie podeszwą. Myślę, że może nie ma jeszcze takich warunków fizycznych, natomiast mam nadzieję, że się rozwinie w tym sezonie, że wróci po kontuzji, bo, bo wraca praktycznie z marszu, jeden trening, no praktycznie, te, a dzisiaj strzela trzy gole takiej drużynie jak NBit. To ja mam nadzieję, że będzie tylko lepiej jeszcze w tym sezonie i, i że w biało-czerwonych barwach zagra.
Tego mu życzymy. Życzymy również powodzenia w dalszej części sezonu i do zobaczenia w Gliwicach.
A ja, a ja życzę Gliwicom awansu, bo z tego, co y, analizowałem, mamy trochę pecha do waszej drużyny. Bus nam się zepsuł, a dzisiaj bramkarz w ostatniej chwili pierwszy wypadł nam o dwunastej, także coś jest na rzeczy. Także życzę awansu do Ekstraklasy.